Witajcie, drogie dzieci. Dziś Wielka Środa. Wielka też była cena, którą otrzymał Judasz za zdradę swojego przyjaciela, Pana Jezusa.
Szczęść Boże. No, księdze Łukaszu, ja tutaj jestem zgorszony tym wszystkim. Tfu, tfu, tfu. Ja po prostu mnie to przeraziło. Jaka wielka cena? Niech mnie ksiądz tutaj Łukasz nie rozśmiesza. 30 srebrników. Drogi księże Łukaszu, no to przecież to są drobne. Przecież to jest w ogóle bezcenne życie Pana Jezusa. 30 srebrników to była cena za niewolnika, a nie za króla. Czuję się taki wstrząśnięty tym wszystkim. Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że nigdy ja nie sprzedam tego, kto jest dla mnie takim najcenniejszym w życiu człowiekiem i w zasadzie to Panem Bogiem.
Drogi Bogumile, ja to tak się zastanawiam, czy ta przyjaźń pomiędzy Judaszem i Panem Jezusem rzeczywiście była prawdziwa. Tak się przecież nie robi w przyjaźni. Zadbajmy o naszych przyjaciół, zadbajmy o nasze relacje.
Księże Łukaszu, a przede wszystkim zadbajmy w tych dniach o tę najważniejszą relację, relację z Panem Jezusem. Mam taką nadzieję, że dla Ciebie, dla naszych widzów i dla mnie zawsze pozostanie najważniejszą.